What do you want?
I want... I need your help, Constantine.
I've heard them all, twice.
When I was a child, I used to see strange things. Hallucinations, demons, angels. I have visions that they're here, among us. What happened at the station, it was like another world is invading ours.
Strip away the flesh, and you reveal the evil underneath. Okay, I'm buying it. Come in. Let's start here. You didn't have hallucination.
Oh my God!
Beeman.
Family or friend?
Associate. No. Friend. Why didn't I see this coming?
I'll call for, uh...
Damn, they took it.
Took what?
One they have, one they want.
What are you talking about?
They took the spearhead, that they have. And what they want is you. Your tattoo. It's the seal of Mammon.
Mammon?
You know Jesus Christ. This guy? He's the exact opposite.
The son of Satan? On Earth?
Not yet, but he's coming. Uh, here it is. Signs will appear before Mammon crosses over to rule the world. Demons entering Earth, the sacrifice of God, and the mark of Mammon will declare the portal. The mark. That's why demons are after you. You're a medium, born with the balance.
No. The last thing I have right now is balance. Your friend left a note.
No i nic, siemano, z tej strony Terror, witam w kolejnym odcinku z Constantina. E, sorry, że musieliście oglądać to drugi raz, no ale jak już zaczynałem nagrywać, to nie chciałem przerywać. Dobra, zaczynamy tutaj. W... O fuck, what the fuck, get the fuck out. O, no, zmień tą broń, dziękuję. Serio, nie mam amunicji do mojej ulubionej broni. No i nic, e, ten asystent lub kolega zginął.
Let's see what Beeman had to say.
John, oh, I guess we all pay for our sins in the end. You know me. I'd always hold something back for that rainy day. Well, the mother of all storms is coming, so you're going to need all the help you can get. Hidden in the loft of this building, I placed one of the most powerful incantations I ever came across. The gargoyle spell will stop any demon stone cold in its tracks. Get to it, John, before they do. I'll see you on the other side.
No i nic, dobra, jedziemy dalej. <clears throat> Binman, Beyman dał nam wskazówkę yy, i porwali nasze medium. Jak mogliście przeczytać coś, dobra. Okej. Na czym się zmieniło te... Dobra, na tym. Tędy wyjdziemy? Nie. Dobra, tędy? Nie. Którędy ja tu mogę wyjść? Jakiekolwiek drzwi, czy tylko te? Dobra, mamy. Co, co my tu mamy? Dobra, mamy to, mamy to. Eee, I mamy tylko shotguna. Eee, matko, co to wybrać? Dobra, weźmiemy tą, tą broń. Czyli teraz czy mamy iść na górę, czy na dół? Fuck. Zgubiłem się, sorry. Eee, dobra, to idziemy do góry chyba, nie? Do góry? Nie, jednak w dół, fuck. Dobra, zmienimy na skarabeusza i na... Na, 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 na to może być, okej. W prawo? Tak. O. Och, jak nie lubię takiej ciszy. O, kula. Wonderful. Wspaniale. Dobra, idziemy dalej, co tam będę się patrzył. Uuu, ju. Sala z grami. Fajnie. Dobra, nic, idziemy. Ej, what the fuck. What the fuck? A. Na czym, na czym się tego używało? Fuck, na czym się tego używało? O, to jest złe, to jest złe. Aha, dobra. Nie to. Uff. O, <laughs> sorry, sorry was za to, ale kompletnie zapomniałem, na czym się używa tego. Okej, dobra. No świetna zabawa będzie tutaj. Dobra, mm, weźmiemy tą broń. Get the fuck out. Tych kolesi, no, to będzie ciężkie, to będzie ciężkie strasznie. Mm, plus jeszcze kamera. Coś się stało z kamerą. Okej, trzeba na, najpierw tych, co strzelają, bo oni strasznie dużo życia zabierają, strasznie. Wow, dobra, może ja się tu schowam. O, no i zginąłem. <clears throat> Sorry, za, za, sorry was za to, że jestem taki nieogarnięty, ale coś, coś się dzieje. Wiem, że coś się dzieje.
Dobra, game over, tak. I zaczynamy od ostatniego checkpointu. Gdzie to będzie? Wow. Brudna koszula. Okej, dobra, zaczniemy tutaj. To może... Y, to zostawię na to drug-, na tą drugą część, bo ogólnie te potwory są łatwe, te pierwsze. Z shotgunek potraktujemy, będzie. Plus jeszcze będziemy, o, będę tym rzucał. Yy, tak tym. Okej. I przyjdą. Właśnie, zapomniałem na kontrolu. Idźcie, tu najlepiej tutaj ich w kozi róg. Tu ich powybijam po kolei. Oj, to nie wsz-, dobra, to chyba wszystkie. Najlepsze to, że... Zgincie, przepadnijcie i... Co wy tam jeszcze możecie zrobić? Boom! Where are you? Frajer. <clears throat> I chyba to wszyscy, tak? Tak, świetnie, dobra, świetnie. Wszyscy porozwalani, więc y, możemy stąd w końcu wyjść. Lepiej będę używał tego. Uuu, jej, yeah, woda. Świetnie. Mm, do góra, idziemy do góry. Aha, okej. Czy dobrą drogę wybrałem? Wow. Jednak ten shotgun ma moc, ma moc, można poczuć to. Ale... Ale, ale tak. To nie jest ta grafika, to nie jest to. Aha, okej, dobra, czyli mamy iść. Chwyć ten karton, przesuń go i wejść na górę. <clears throat> Okej. Wow. Jak prawdziwy bandyta po prostu. No okej. Nic dziwnego, dziwne rzeczy się dzieją. What the fuck? <gasps> Szczury. Nie, szczury! Fuck. Najgorsze i najbardziej denerwujące potwory w tej grze. Szczury. <clears throat> Co mam z tym zrobić, fantem? Okej, nie wiem, za, za klam. Dobra, uznajmy, że trzyma za klamki. Oby tu nie było potworów, oby tu nie było potworów, oby tu nie było potworów. O.
Who are you?
A ty się, ja ją uratowałem przecież. A shotgun na te potworki nie działa. Na bezmózgi to nie działa. Okej, wszyscy. Świetnie. What the fuck? No, Constantine. Fuck. Nie. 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 Eee, Okej. <laughs> Okej, zbugowałem się jeszcze, że... O. Zrzuć mnie, zrzuć mnie, zrzuć. I tak zginę, więc... Zrzuć mnie, słabiaku. Zbugowałem się. Matko. No Constantine. Bo co ja go zabijałem? O, okej. Okay. <clears throat> No nic, musiałem spaść na dół, bo mnie zbugowało i to było dziwne. <laughs> Sorry za to, nie wiem, co się dzieje dzisiaj. Nie wiem, po prostu co się dzisiaj dzieje. Gra mi tu utrudnia granie. Myślałem, że to szybko... O, fuck, fuck. Die, go to hell. Won. Szkoda, że jak się w nich nie strzela, to nie wpadają. O nie, to się zarwie. Dobra, biegniemy tam na górę, na ten strych. Cokolwiek, gdzie. Gdziekolwiek, cokolwiek. Okej, myślałem, że wyjdziesz po schodach. Będzie trochę kultura, tu nie. To peszek, zgiń w końcu, dziękuję. Dobra, wchodzimy, z buta wjeżdżam. No, gdzie te potwory są? Okej. Złaź, frajerze. Okej, i wszyscy zginęli, więc jest dobrze. What the f... Aha, są te szybkie. Szybkie łachudry. Ała, ała. Strasznie dużo życia zżerają. A te są strasznie duże, wolne i tak się nie da w nich trafić. Dobra, wszyscy zginęli. Muzyka ucichła. O. Omo full we. Uuu, mamy do, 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 do. Świetnie, do miotacza ogni mam amunicję. No świetnie, tam coś leży. A najpierw trzeba wodę uzupełnić. Lub coś innego. Zamknięte, więc opłacało się w sumie tu iść, żeby uzupełnić wodę i Zebrać achievement, tak jakby. Tak jakby, no. Okej, znowu zabawa z kartonami. Świetnie. Puść to. Yy. Aha, dobra. <laughs> Łe. Yy. Dajmy na to, weźmy to. Tak będę cały czas z tą bronią teraz chodzić. I u góry będzie zagadka, i którą sobie przypominam. Tylko nie wiem, czy mi się uda ją zrobić za pierwszym razem. Po prostu przypominam sobie. Wow. Won. Matko. Nie lubię bliskich. Bliskich, tak. Bliskich starć z tym frajerem tam, co stoi. Nie wiem, czy to... O, siema. Cześć. O tak. O matko. Czy ty musisz za każdym razem pojawiać się koło mojej twarzy? Face to face. W ogóle gdzie ja strzelam? Potwór stoi gdzieś indziej. O, siema. W imię zasad, skurwysynu, daj. Dobra, zginął koleś, jest świetnie. Oj, teraz gdzie ja muszę iść? Straciłem orientację. Yy, woda gdzieś tu jest? Nie, jednak nie, drzwi. Okej. O to, o nie, o fuck, widziałem. Frajer. Żryj też ma to. Nie to, nie to, fuck. Dobra, to jest najłat-, najłatwiejszy sposób, żeby go zabić ogółem. O, fuck. Dobra, jeden zginął. Ten potwór ma mnie w dupie. Żryjcie to. A tu obraz się rusza, to straszne. Yeah, nie trafiłeś mnie. Wow, yeah, torro, torro. Dobra, zgiń. Fuck, fuck, o, fuck, uderzył mnie. Wstawaj, proszę, John, wstawaj. Żryj to. Aż niby... Teraz zadziałało. Okej, dobra, uzupełnijmy życie. Nic.
Glory, glory, hallelujah, his truth is marching.
Luja. Bla. Ej.
Truth is in the eye of the beholder, but then you can sell anything if you set it to the right beat, huh? This is a bad time for me. Let's do the angelic visitations another time.
Beeman's stash can wait. I'm here to give you some advice.
Really? Involving yourself directly in the affairs of the ant farm. Something's got your wings in a knot.
Someone on the other side isn't playing by the rules.
Is that what your whole industry is about? Forgiving rule breakers? I know about Mammon. Anything else?
This is a serious situation which requires drastic measures.
Everyone is not who they seem, John.
Since when hasn't that been true?
Tak, i to był chyba upadły anioł jakiś. Lub jakiś zwyczajny. A, Black Magic. I Pelwor, Black Magic. Okej, dobra, idziemy dalej. Już zmieńmy broń. O, fuck, ja to już... Matko.
You have reached Mister Reed, Director of the Superior Clothing Company. I am sorry, but I cannot reach the phone at this moment.
Jestem biedny.
He's coming, John. Mammon's coming. We got Angela. We got Angela.
So please leave a message after the tone.
No to fuck, w takim... Żryj to. O, tu nic... Ej. Haha, rozwaliłem kompa. Okej. Świetnie. No nie pozmieniam, dobra. Mogę tu iść, co tu jest? Woda, świetnie. Kolejne drzwi.
I'm close. Not far to Beeman's secret stash.
Ja denerwujecie mnie. No, coś tak będziecie pojawiać, czy co? Poryły i tylko. Tyle wam się należy. I serio, chyba się będą tak respawnować. Dobra, stąd uciekam. Glory, glory, alleluja. Oni mnie zaraz. Matko, ile was na suficie jest. Get the fuck out. To jest złe, co robicie, wiecie o tym. O, kartka. Tędy nie mogę przejść, więc idziemy drugą stroną. I tu też coś jest, świetnie. A, i zamknięte. Jakiś sekrecik czy coś? Uuu, nie da się. Złe. No, tu coś jest, wiedziałem. Tajemne przejście. I o, pięknie, dobra. Tylko wchodź po drabinie, po drabinie. John wchodzi po drabinie.
This is it, Beeman's insurance policy. But to get it, I'm gonna have to break the spell.
Tak, najpierw trzeba złamać zaklęcie.
Should have known you wouldn't make it easy for me.
Ogółem trzeba wiedzieć. Hmm. Ej, gdzie to tam? Ty, ty, ty. Dobra. E, obiekt, noc. Notatki, coś. E, next. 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 Angel to było. Cofnijmy, może coś będzie. Flesza, coś tam. E, to było, nam się ostatnio przydało. Czyżby? Czyżby? Czyżby tu nic nie było? Zobaczcie, jak mam obiekty. E, Find Bitman Street Slash. Bitman Puzzle. Jakieś puzzle. Artefakty jakieś. Uuu. Artefakty. Zaklęcia. Okej. I demony. To mi niepotrzebne. Eee, żadnych podpowiedzi. Musi, musi coś tu być, tylko źle szukam. Jakieś puzzle, matko. Może trzeba po prostu to na rogach poustawiać? I tyle? Lub trzeba pogłówkować. Okej. <clears throat> Okay. Tylko to tu nie może być. Chodź tu. I ty chodź tu. No to nic, ja po prostu zrobię krótkie cięcie, jak coś wykombinuję, to, to wznowię nagrywanie, więc widzimy się za chwilę. Okej, jestem z powrotem, jakoś wyszło. No, ustawienie świecy w takiej pozycji. Tutaj cztery dałem i tu jedną po lewej. No jakoś wyszło. Po prostu musicie zrobić tak, żeby wszystkie się świeciły.
Okej, wow. Jakiś, jakiś e, nowy spell. Oj. Wow.
Trying to kill me, huh? Well, get in line. Nice entrance, Gabriel. But could you kill the angelic radiance bit?
You're welcome, John.
Yeah, thanks.
Glad to be of service.
Not to appear ungrateful, but why?
Well, like our father, John, I work in strange and mysterious ways.
Oh, cut the crap.
We find ourselves in perilous times, John. All of us who are of the light, we need every resource we can muster, and you qualify.
Know about Mammon?
Oh, yes.
Angela?
Lovely girl. Dangerous to be around, but aren't they all?
How about Beeman's murder?
Mortality's a bitch. Balthazar killed Beeman. Match your suspicions?
Yeah. Yeah. And your angle, Gabriel? You wouldn't tell me this unless you wanted me to go after him.
Balthazar is a very powerful half-breed who's been around for thousands of years.
So save me the trouble. Take him out yourself.
John, you know we don't work that way.
Obviously. All right, Gabriel. Spill it.
You don't have to make it sound so ugly. Manipulation comes with the wings.
I'm waiting.
An incantation called Demon Leech. Balthazar is vulnerable to its effects.
And I can find this incantation conveniently stored in Hell's Temple?
You're a gifted one, John. Godspeed.
No i co? I to by było pewnie na tyle. Tak, więc to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek się podobał. E, więc ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapki w górę i oczekujcie kolejnych odcinków z Constantina, więc trzymajcie się ciepło, cześć.